Witajcie kochani! W dzisiejszym odcinku zrobimy test na ołów na moich naczyniach kuchennych. Ale zanim do tego dojdzie, to chciałabym zrobić takie krótkie wprowadzenie i powiedzieć, że ołów to cichy wróg zdrowia. Jest to metal ciężki, który kiedyś był stosowany do produkcji farb, paliw w przemyśle, budownictwie, a także używają go do tej pory do produkcji naczyń kuchennych codziennego użytku, takich jak talerze, kubki, miski i tym podobne. Ołów można łatwo sprawdzić za pomocą testów na ołów i najczęściej znajduje się on w szkliwie ceramicznym oraz na dekoracyjnych talerzach pochodzących z innych krajów. Doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że kontakt z ołowiem może mieć poważne konsekwencje zdrowotne. A mówiłam już o tym w moim odcinku na temat ołowiu w sokach warzywnych i owocowych. Jeżeli mamy talerze porcelanowe lub inne z ołowiem, to ołów może uwalniać się z tych powierzchni do jedzenia pod wpływem temperatury pożywienia lub pieca na przykład, jeżeli robimy to w piecu, pod wpływem jakichś kwaśnych i tłustych potraw i tym podobne. Musimy o tym mówić, bo obecność ołowiu w domowych naczyniach to realne zagrożenie zdrowia, którego bardzo łatwo można uniknąć przez dokładne przejrzenie swoich zapasów naczyń kuchennych i wyrzucenie tych, co są szkodliwe. Nasze zdrowie i bezpieczeństwo jest ważniejsze od tych rzeczy, choćby wyglądały atrakcyjnie i nieszkodliwie. Ołów może przedostawać się do organizmu człowieka na wiele sposobów. Z gleby i warzyw, które rosły w tej glebie. Z zanieczyszczonej wody pitnej, na przykład z rur wykonanych z ołowiu. Ze starych farb i starych lakierów, które zawierają ołów. Z niektórych rodzajów ceramiki, porcelany, talerzy czy garnków glinianych, z barwnikami zawierającymi ołów. Z powietrza na przykład. W powietrzu jest dużo ołowiu blisko hut lub starych zakładów przemysłowych, z zabawek dla dzieci, kosmetyków lub biżuterii niewiadomego pochodzenia. A dlaczego o tym mówię? Bo ołów jest groźny, nawet w małych ilościach i działa toksycznie na organizm, bo może uszkadzać różne układy, a nawet powodować demencję.
Zacznijmy od układu nerwowego. Układ nerwowy, bo powoduje zaburzenia rozwoju u dzieci, a także problemy z pamięcią i koncentracją oraz demencję u dorosłych. U dzieci ołów może prowadzić do nieodwracalnych uszkodzeń mózgu, opóźnień w rozwoju, problemów z nauką i zachowaniem. Następnie układ krwionośny, bo ołów może powodować anemię i nadciśnienie oraz objawy zatrucia ołowiem mogą obejmować bóle brzucha, nudności, wymioty, utratę apetytu i zaparcia. Następnie układ rozrodczy, bo wpływa negatywnie na rozwój płodu i płodność. U mężczyzn ołów może obniżać płodność, a u kobiet zwiększać ryzyko poronienia i przedwczesnego porodu, bo ołów przenika przez łożysko i może uszkadzać płód. Ołów uszkadza funkcję nerek i prowadzi do przewlekłej niewydolności nerek oraz wpływa na wątrobę, a także na układ kostny, bo ołów odkłada się w kościach i może prowadzić do ich osłabienia. A jakie są inne objawy zatrucia ołowiem? Objawy mogą być różne, takie jak ciągłe zmęczenie, bóle głowy, drażliwość, trudności z koncentracją, problemy żołądkowe, obniżona odporność, a jeżeli już od dawna masz kontakt z ołowiem, to może na to nawet doprowadzić do nieodwracalnych zmian neurologicznych. Należy pamiętać, że organizmy dzieci wchłaniają ołów znacznie szybciej niż dorośli, a ich układ nerwowy jest bardziej wrażliwy na metale ciężkie. Nawet niewielkie stężenia ołowiu mogą wpłynąć negatywnie na rozwój intelektualny i emocjonalny dziecka. A teraz, jak sprawdzić, czy Twoje naczynia zawierają ołów i jak się chronić przed tym? Po pierwsze, sprawdzaj etykiety i pochodzenie naczyń i unikaj talerzy bez oznaczeń firmy, mający tylko napis typu lead free, czyli bez ołowiu, albo food safe, czyli bezpieczne dla żywności. Unikaj kontaktu z przedmiotami nieznanego pochodzenia, szczególnie z farbami na starych naczyniach. Sprawdzaj, czy szkliwo jest popękane lub samo schodzi z tych naczyń pod wpływem gorącej wody. To jest dowód na to, że naczynie może być niebezpieczne. Nie używaj talerzy lub filiżanek z podejrzanymi szkliwami lub barwnikami sprowadzonych na przykład z innych krajów.
Sprawdzaj wiek tych naczyń, bo stare naczynia kupione w lumpeksach lub odziedziczone po dziadkach mogą zawierać ołów, nawet jeżeli tobie się wydaje, że są bezpieczne, bo wyglądają niegroźnie. Zamów sobie zestawy testowe w sklepie lub przez internet do samodzielnego wykrywania ołowiu na powierzchniach naczyń w domowych warunkach. Nie używaj do jedzenia lub picia starych, nieoznakowanych naczyń ceramicznych lub importowanych z nieznanych źródeł. Zamień stare naczynia na zupełnie nowe, odpowiednio oznaczone z napisem bezpieczne do kontaktu z żywnością typu food safe. Nie wolno podgrzewać popękanych lub nieoznaczonych naczyń w mikrofalówce, bo wysoka temperatura zwiększy wydzielanie ołowiu. Zadbaj o to, aby dzieci na przykład nie miały kontaktu z ołowiem. Nie dawaj dzieciom do zabawy żadnych kolorowych miseczek lub kubków, które zawierają ołów. Nawet jeżeli są śliczne i wyglądają pięknie, bo są kolorowe. Regularnie myj ręce, zwłaszcza dzieciom, które wkładają ręce do buzi. Dbaj o odpowiednią dietę, bo wapń i żelazo mogą zmniejszyć wchłanianie ołowiu. Pamiętaj, że ołów to cichy wróg, który latami może gromadzić się w Twoim organizmie. Więc jak obiecałam, pokażę Wam test na obecność ołowiu na moich naczyniach kuchennych. Kupiłam taki zestaw do testowania ołowiu. W tym zestawie są takie patyczki, zaraz Wam pokażę. Patyczek i na każdym patyczku jest na końcu wacik. Tak to wygląda. Wkładamy go do 5% octu i patyczek powinien się zabarwić na pomarańczowy. Następnie smarujemy tym patyczkiem talerze, w tym wypadku jeden talerz na razie, przez 30 sekund. Jeżeli w trakcie mojego eksperymentu patyczek zabarwi się na czerwono, różowo lub fioletowo, to znaczy, że na tym talerzu są pozostałości ołowiu. Minęło 30 sekund, jest dalej patyczek taki właśnie pomarańczowy, czyli nie ma ołowiu na tym talerzu. I tak robimy z każdym innym talerzem.
Mam następny patyczek i mam prawdziwy ołów. Jest to ciężarek ołowiowy na ryby. Zanurzam patyczek w occie, 5% occie. Patyczek zmienia kolor na pomarańczowy i smaruję ten ołów. Muszę sobie tutaj timer rozpocząć. Przez 30 sekund smaruję ten ołów patyczkiem. Zobaczymy, czy się kolor zmieni. To jest prawdziwy ołów. Czas minął. Kolor na patyczku zmienił się na bardzo intensywny, taki ciemnofioletowy kolor. To jest prawdziwy ołów. Wyciągam następny patyczek, aby sprawdzić ten talerz, czy na tym talerzu są jakieś pozostałości ołowiu. Wkładam patyczek do 5% octu, powinien się zabarwić na pomarańczowo. A następnie smaruję patyczkiem dno, albo możecie smarować brzegi gdzie chcecie, ale smaruję ten talerz przez 30 sekund. Nastawiłam teraz timer i będę smarowała, aż się skończy czas. Po upływie tego czasu powinien patyczek być dalej pomarańczowy albo lekko biały. Jeżeli będzie różowy, czerwony lub fioletowy, to znaczy, że na tym talerzu są pozostałości ołowiu. Minął czas i patyczek lekko się jakby zaróżowił, zaczerwienił. Widoczne są pozostałości ołowiu na tym talerzu. Nie jest jego dużo, bo widać, że lekko się tylko zaczerwienił. To nie jest czerwony nawet, tylko taki lekko jakby brązowiały. Ale na pewno ten talerz zawiera ołów, jakieś pozostałości. To na dzisiaj wszystko. Dziękuję wszystkim za uwagę. Cieszę się, że ze mną jesteście i zapraszam do oglądania następnych odcinków.
Właśnie rzuciłam pracę, żeby robić dla was filmy. Dajcie suba!